To wielkie wyróżnienie, bo Szczecińskie Centrum Handlowe Galaxy pokonało nie tylko szczecińskie obiekty, ale także 149 innych galerii z całej Polski, w tym takie obiekty jak Złote Tarasy czy Stary Browar, uchodzące za europejską czołówkę przestrzeni handlowej. Galaxy zostało uznane za najprzyjaźniejsze klientowi centrum w rankingu magazynu branżowego Shopping Center Poland.
Oceniany był sam obiekt jako taki, czyli wszystko to, co sprawia, że klient łatwo, szybko i satysfakcjonująco dokonuje zakupów, czyli łatwość komunikacji po centrum, łatwość odnalezienia poszczególnych sklepów, łatwość dotarcia do informacji o sklepach, jak również to, że na przykład centrum posiada swoją stronę internetową, czy aplikację mobilną, czy profil na Facebooku, bo to również było brane pod uwagę.
W badaniu pod uwagę brano wiele czynników, które powodują, że klient przychodząc do centrum czuje się w nim dobrze. Duże znaczenie ma tu ulokowanie sklepów, obsługa, dostęp do parkingu, elementy architektury, miły dla oka wystrój, a także konkurs oraz eventy, które powodują, że galeria handlowa żyje i staje się przestrzenią integracji mieszkańców. Galaxy oceniane było przez tak zwanego Mystery Customer, czyli człowieka, który chodził do sklepów i oceniał. I tu oceniał bardzo wysoko.
Badający wchodzili do poszczególnych sklepów, dokonywali w nich zakupów i sprawdzali, jak odnosi się personel do klientów, czy ułatwia zakupy, czy zna ofertę sklepu, czy potrafi udzielić klientowi kompleksowej informacji i to również była niebagatelna część tego badania.
Galaxy oczywiście gratulujemy, a Państwa zapraszamy do oglądania naszego programu Galaktyka Pomerania, który jest realizowany na żywo właśnie z tego centrum handlowo-rozrywkowego.